No cześć, tutaj Krakoos. Wracamy do Lego Sagi Skywalkerów. I inaczej niż obiecywałem, nie skoczę od razu do misji fabularnych, żeby zdobyć wszystkie klocki. Zauważyłem, że w tych okrętach flagowych, który niedawno zdobyłem, jeden z nich, tam jest po dziewięć klocków Kyber. I postanowiłem, że teraz zbiorę te dziewięć klocków w każdym z posiadanych przeze mnie, a poszukam też y, in pozostałych y, w całej galaktyce. Tutaj mam teraz Steadfast i jak widzicie zero na dziewięć, więc zaczynamy od Steadfasta w przestrzeni Kijimi. Je, nadal jestem. Statek już zdobyłem,
Powitajmy ciepło nowe dowództwo, które wtargnęło siłą na nasz statek i do naszych serc.
ale nie mam zebranych wszystkich klocków. To jest jakiś... O. Co ja muszę zrobić? Żeby zdobyć muszę dwadzieścia tysięcy okrętowy ogień. A, ja muszę tam strzelać, dobra. Myślałem, że muszę strzelać w klocki. Może się nie udać za pierwszym razem. A nie, udało się, dobra. Nawet z nadatkiem. Na początku myślałem, że trzeba strzelać w klocki. To jest dopiero, nie? E, Okej, więc ten klocek mam zrobiony.
Nowy kapitan, nowi my. Załoga otrzyma czyste uniformy, by uczcić brutalne przejęcie statku przez nowego kapitana.
Tu coś jest. A, czyli one wszystkie w miarę są standardowe. E, on powinien to umieć.
Wszyscy gotowi?
Tak. Góra, dół, dół, prawo. Góra, dół, dół, prawo. Jeszcze zdobędę bezcenne pięć tysięcy klocków. O, okej. To się Mando przyda. Ej, czemu nie, nie strzelasz? Teraz strzelasz. Domowe przyjemności. Niesamowite jest, że każdy klocek posiada y, jakąś, jakąś nazwę. Zdobycie go to jest mm, jakiś tam tytuł.
Tu znowu jest... Pamiętam tak... O co to chodziło z tą koszykówką? Trzeba było coś zrobić.
Ten statek przeszedł pod nowy zarząd, w związku z czym poprzednie wnioski i zażalenia wylądowały w próżni. Dziękujemy za przemyślenia.
Hmm. Można... Może... Nie, nie mogę wsiąść do tego. To ciekawe. Co trzeba wrzucić? Było jedno zadanie takie, że coś trzeba było wrzucić do kosza, ale później e, robiłem jakieś inne podobne i wcale nie chodziło o kosz. To jeśli wezmę to, wrzucę do kosza. No nie, co się nie udało. Tak można sobie okolice obejrzeć. Myślę, że tu chodzi o ten kosz. Wrócę tu jeszcze. Będziemy zbierać kolejne.
W kantynie specjalność nowego kapitana. Głęboko smażony gork.
A, tu jest srebrny.
O rany! Nie mogę się doczekać, aż to dostarczę ruchowi oporu.
Baraki robią boom. Okej. Co my tu jeszcze mamy? No i liczba się zwiększa. Już niedługo będzie tysiąc. Tu znowu jest kosz. Myślę, że to jednak nie chodzi o ten kosz w ogóle. Tam coś jest innego. Ale się przekonamy. Tu coś jest. Jest za osłoną. Wszystko. Aha, tu jest potrzebna karta. Eee, Okej. Jest na minimapce, trzeba poszukać tej karty. Gdzieś do zebrania. Tu nie ma. A tu w ogóle jest klocek. Łatwy do zebrania. Wystarczy... O. Skradanie na Steadfastie.
Brutalnym przejęciu statku przez nowego kapitana.
Nie, to tu się pojawiało. <clears throat> To może być... W, y, czasem jest w głównej hali. W tym głównym hangarze. To już zrobione. A, tutaj jest. Czy tam jest to podłączenie? Zaraz się przekonamy.
Mam nowe informacje, jeśli nadal cię to interesuje.
A nie, tam jest... Tam mi pokazuje, że jest tak. Tu jest do podłączenia. Nie, tu jest karta. O, proszę. Teraz znowu szukamy, gdzie to trzeba podłączyć. Tutaj bodajże, tak, to tutaj było. Czyli karta była w sąsiadującym pomieszczeniu.
W tym tygodniu nagrodą w holu szachowym turnieju są dwa bilety na kosmiczną operę Jezioro Kałamarnic. Znowu.
Teraz mogę znowu wpisać tajny kod. Góra, lewo, góra, góra. Góra, lewo, góra, góra.
Zdecydowanie zasłużyłem.
Artyleryjska awantura.
Ten, który je lody, to go zostawimy. Zaznaczmy sobie może jakiś klocek. Ten to wiemy, gdzie jest. To jest głów... Aha, bo tutaj są jak gdyby dwie odnogi. I muszę wejść z powrotem do głównej, głównego hangaru. I teraz wejść tę, tę drugą odnogą. Okej. Tutaj są... Wszyscy lody jedzą. Nie. E, tutaj jest ten zasilacz.
O, powróciło szanowne dowództwo. I co, znowu nam zdemolujesz statek?
No nie, nie, już nic nie będę demolował. Ciekawe, do którego klocka. A tutaj jest potrzebny. Super. Akurat się udało. Teraz
Ej, to całkiem spoko.
odświeżające osiągnięcie. O!
Przypominamy, jutrzejszy dzień z pupilem w pracy jest odwołany po zeszłorocznym wypadku z porkiem.
U, trzynaście na trzydzieści trzy. Czyli na y, okrętach flagowych też y, powinienem rozmawiać z Łukiem. Dobrze wiedzieć. Tu mamy jeszcze jeden klocek w tej odnodze. Tutaj. I tutaj prowadzi kabel. Okej.
Czekaj, chyba nie liczysz na mnie.
No nie, nie liczę. Wiem, że nie dasz rady. Tym sposobem te dwa klocki są zebrane. Gotowi do startu ciągnąć. Okej. No i został... Y... Nie, no tam mi pokazuje jeszcze coś. O, tam na górze. Jak się tam na górę wychodzi.
Wyrazy współczucia dla tych, którzy stracili wtedy zwierzątka i kolegów.
A, to. Czemu kody? A, są tutaj, dobra. A ciekawe, bo na mapie nie pokazywało tego. Teraz dopiero pokazuje. Hmm, interesujące. Teraz będziemy naciskać, tylko musimy zna znać wzór. Wzór jest tam na dole. Czyli tak, tutaj jest pierwsze. W jakim układzie to pokazuje? Tu. Jest pierwsze, ostatnie i trzecie. Tu jak gdyby pokazuje, że jest ostatnie. Tutaj, że trzecie. Okej. To, to jedno było prawidłowo ustawione. Spod nie odpowiedzi. Okej. I został tylko, dobrze widzę, jeden klocek w głównym hangarze.
Przypominamy, jutrzejszy dzień z pupilem w pracy
Nie da się tego sprawdzić, dopiero trzeba będzie wystartować i e, z tego Steadfasta i okay, teraz się zastanawiam.
ze smokiem Krayt.
W ogóle pierwsze, co powinienem sprawdzić, czy jakiś przewód dochodzi do tego. Nie, nie dochodzi. Więc to albo jest y, związane z celami, albo z tą koszyku, albo z tym koszem.
To ja teraz będę Nawet mam dla ciebie wskazówki.
Musimy zatrzymać najwyższy porządek.
Hmm, hmm.
Zarząd nie bierze odpowiedzialności za zniszczenia i szkody spowodowane przez smoka członka załogi.
Ciekawe. A, y, zaraz, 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 zaraz. Aha, tak myślałem e, przez chwilę. I tak, i dzikość droidów. Wystarczyło droida wrzucić. No i chyba to tyle. Muszę zapamiętać, że w y, kosza można grać droidem. E, przy okazji jakieś ulepszenia tutaj. Bohaterowie. To wszystko kosztuje teraz ile? dwanaście klocków. Więc mam na trzy usprawnienia. Więc mogę bohaterów. Może droidy? Albo weźmiemy bohaterów. Po kolei. O teraz to już
Powitajmy ciepło nowe dowództwo, które wtargnęło siłą na nasz statek i do naszych serc.
łatwo przyszło, łatwo poszło. Pięknie. Bohaterowie na sto procent. Okej. Dobra, więc lecimy stąd. Na, gdzie możemy sobie polecić? Na przykład na Tatooine, gdzie mamy sto procent. Też mamy sto procent. Naboo. Lećmy na przestrzeń Naboo. Na przykład. I tutaj wezwiemy kolejny statek, okręt flagowy. Zrobię może takie krótkie filmiki po jednym okręcie na każdy yy, klip. Więc dzięki za oglądanie. Yy... O, zaraz, zaraz, zaraz. To co będzie w następnym odcinku? Będzie... A nie, bo to, to jest... On, ten Steadfast będzie nas prześladował, gdziekolwiek nie polecimy. Dobra. Myślałem, że, że yy, tu będziemy kolejny, bo nie mam jeszcze wszystkich okrętów flagowych.
O jest, pancernik separatystów, więc już wiadomo, co będziemy robić w kolejnej części. Dobra, zapraszam na y, oglądanie zdobywania pancernika separatystów, łącznie ze zbieraniem dziewięciu klocków na jego y, pokładzie. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się gorąco, hej.